Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, zapraszam Was na wspólne rozpakowywanie paczki. Tutaj znajduje się bardzo ciekawa rzecz, którą będę wykorzystywał w jednym z materiałów, a za chwilę zobaczycie, co to jest. Element jest dość duży. Tutaj są dwa elementy tak naprawdę. Nie wiem, jak tu się te-, do tego dostać nawet. W ostatnim czasie kupiłem jeszcze jedną piękną rzecz, yy, którą będę pokazywał w rolce. Mam nadzieję, że dojdzie cała. I to jest yy, efekt yy, moich filmików. I to jest w ogóle super, że udało mi się to kupić. I powstanie na pewno z tego materiał też. Mówię teraz o innej rzeczy, nie o tym, co jest tutaj, ale o innej rzeczy. No i dobra. Dobra, udało się. Mam nadzieję, że całe. Bo to jest szkło. Jest wszystko usztywnione, ale to już nieraz widziałem paczki, <laughs> które miałem oczy-, oczywiście cała. <laughs> A są dwie. Uwaga. Proszę bardzo. Zupełnie nietypowa rzecz. E, raczej niespotykana na targu staroci. Ja jeszcze nie widziałem. Witrażowe owszem, spotykam non-stop, ale nie w takim wydaniu. Dobra. To jest jedna. No i zobaczmy tą drugą. W ogóle ta lampa, która tutaj jest zawieszona, to jest też lampa z targu staroci. To jedna pani mi specjalnie przywiozła taki piękny kapelusz szklany. Oczywiście był sam klosz, już jest przygotowana, także cudnie wygląda. Podsufitka. Chyba właśnie od tej. Jest. Piękne rzemiosło.
Taka. I dotarła cała. Tak wygląda. Super. <laughs> Dobra, odstawię to. Tak wyglądają te dwie lampy. Lampy będą przeze mnie wykorzystane w materiale, oczywiście jako tło do materiału o lampach w stylu Tiffany'ego i w ogóle o lampach Tiffany'ego, także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia materiału. Jeszcze go oczywiście nie zrobiłem, więc na razie się przygotowuję, a po przygotowaniu te lampy też będą dostępne, bo te lampy, które kupiłem na targu staroci, one też będą na mojej stronie internetowej, także zapraszam serdecznie. Dzięki za uwagę.